Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z FIFA Mobile dwadzieścia jeden w końcu mamy Team of the Season, jest to event z drużyną sezonu, będzie siedem drużyn takich dostępnych w tym evencie i będzie można sporo ciekawych kart odebrać i je zrobić, grając skill game, odbierając punkty, wszystko wam zaraz wyjaśnię. I tak jak mówiłem, będzie siedem drużyn, czyli jedna drużyna na tydzień, czyli ten cały event będzie trwał czterdzieści dziewięć dni, więc zaraz sobie przejdziemy do omówienia, więc lecimy. Team of the Season w końcu ruszyło, mamy ten evencik i tutaj miłe zaskoczenie, bo mamy codzienny taki login bonus, dostajemy taki prezent, możemy sobie go tutaj odebrać w tej sekcji, tutaj klikamy i można sobie trafić Team of the Year Starter, czyli e, kartę Team of the Year. Można trafić też kartę Toty Nomini i też karty elitarne, czyli elitki, albo jakąś elitkę z, z Team of the Week. No i też coinsy, skill boosty, no ale to mniejsza o to. I tu mamy oczywiście punkty, mamy skill game'y i tutaj co tydzień, jak będzie inna drużyna, to będą oczywiście y, kolejne punkty do zdobycia, czyli jak teraz zdobędziecie punkty community, to później będziecie musieli się zaopatrzyć w Team of the Season tickety, jeżeli chcecie iść w jedną ligę. Inaczej będziecie musieli sobie uzbierać te punkty. Tak jak mówię, jak teraz gracie, to warto wykonywać te skill game'y, bo inaczej za tydzień będzie inna drużyna i wtedy nie z- będziecie mogli zdobyć tych punktów, więc później będziecie mogli sobie wymienić Team of the Season tickety. Te bilety możecie sobie wymienić na dodatkowe punkty z tej drużyny społeczności, czyli T O T S Community. No dobra, i tutaj oczywiście T O T S tokeny też będą dostępne. Te kamienie milowe są dosyć proste. Musimy oczywiście y, wykorzystać całą energię, jak będziemy grali w te skill game'y. No i tu mamy też S B C i tutaj akurat szacun dla E A, że zrobiło takie S B C, że można sobie tu zrobić na przykład S B C dziewięćdziesiąt plus. Tu mamy o zawodnika z ligi angielskiej, ale z tych niższych angielskich lig. Będziecie mogli zdobyć takiego totsa. Jeszcze wam pokażę, jakie to są karty. Tutaj widzicie, to są te karty. Mówię, tu mamy pięć kart. Mamy tutaj Toneya, mamy Króla, mamy Sara, jest Puki i też y, dziewięćdziesiąt C D M z Anglii, z Watford.
I tutaj jest Ndombele, czyli tutaj jest S B C o zawodnika tak ściśle wybranego przez E A. I tutaj już są poważne wymagania, bo już tutaj trzeba mieć trzy ka-, trzy karty, żeby zrobić takie S B C, dziewięćdziesiąt rating. Naprawdę, no już tutaj trzeba trochę mieć tych kart albo też kupić z rynku. No i też będzie dostępne kolejne S B C, ale to dopiero za tydzień o skill boosty, dwa i pół tysiąca skill boostów i tutaj jeszcze oczywiście S B C z rank upami. No dobra, przejdźmy teraz do drugiej zakładki. Tu mamy drużynę rezerw i tutaj tak samo będzie sobie można uzbierać te tickety, Team of the Season Ticket. I tu mamy też zawodnika, którego też możecie sobie odebrać, otwierając paczki, czyli te T O T S tokeny, jak wydacie dziesięć takich paczek i macie tego zawodnika dziewięćdziesiąt cztery, Second Striker i Ilicic. I będzie co tydzień nowy zawodnik też, myślę, do zdobycia. Skoro tutaj dali tego zawodnika z Serie A, tutaj jaka karta T O T S Community, to chyba w kolejnej lidze też powinien być dostępny, bo tutaj mamy Future League, e, Reserves, czyli kolejne będą dostępne ligi. Z, tu mamy karty dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery, czyli te najlepsze karty, ale z drużyny rezerw będą dostępne. I tutaj oczywiście oferty, czyli tokeny można dokupić sobie za gemy, jak ktoś by chciał sobie od razu odebrać tą paczkę. Ja na razie tutaj mam dwadzieścia pięć totenów, będę je zbierał, żeby na ściśle taką dobrą drużynę sobie je wydać. Dobra, teraz kolejna zakładka, już tutaj mamy community, tutaj jest eventowa ikona Overmarsa. Tutaj no spoko ikona, tylko ten skill boost speed, ale jak ktoś potrzebuje lewego skrzydłowego, no to zobaczymy, czy akurat można ją zrobić free to play. Tutaj akurat nie pokażę wam wyliczeń, bo to sam dokładnie nie wiem, kogo jeszcze będzie można zrobić za darmo, czy będzie trzeba dorzucić gemów, ale tak jak widziałem, to jak mamy tą drużynę społeczności, no to będzie można sobie zrobić za darmo dziewięćdziesiąt siedem kartę na pewno, ale też kartę dziewięćdziesiąt dziewięć. To już od was zależy, kogo wybierzecie. Mamy tutaj Baileya, tutaj z Bundesligi, dziewięćdziesiąt siedem karta, Valverde, też super pomocnik, mamy też Wan Bissakę, dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że jakbym ja miał iść w tą kartę, no to bym musiał tylko odbierać te punkty Team of the Season Community, ale zobaczymy, co będzie w kolejnych drużynach.
Ale te karty niestety powyżej stu, no to nie zrobicie. Nkunku, Zapata niestety nie jest do zrobienia free to play. Niestety potrzeba czterdzieści tysięcy gemów, więc jak ktoś ma mało gemów, no to nie powinien się za to zabierać. No i na końcu jest zakładka Ultimate. I tutaj oczywiście Ultimate Team of the Season będą dostępne. Oczywiście będzie trzeba wymienić na to tokeny Ultimate T O T S. I takich punktów na tą kartę sto dwa plus trzeba czterysta, a na tą z drużyny rezerw sto pięćdziesiąt, więc tutaj raczej z drużyny rezerw na lajcie zdobędziecie tą kartę, ale tutaj to jeszcze wam nie powiem, czy można zrobić ją. Możecie też napisać w komentarzu, czy kartę Ultimate T O T S można zrobić free to play tą sto dwa plus. No dobra, więc naprawdę event jest naprawdę super, fajnie, że to się zmienia. Jeszcze wam jedną rzecz pokażę teraz. Mamy tutaj ten Team of the Season Special i tutaj mamy już też ranking. Tu mamy, gramy mecze te Fast Attack i tutaj jak macie, e, każdy mecz, czy to Fast Attack, czy Head to Head, to zdobywacie Community Score i oczywiście to liczy się do całego rankingu i jak macie tutaj codziennie, będziecie mogli też sobie bonus odebrać, więc warto sobie tutaj bonus aktywować i sobie zagrać, żeby więcej punktów za dany mecz, za każde zwycięstwo dostawać. No dobra, tak więc ja myślę, że odbiorę jeszcze tu nagrody, bo akurat specjalnie nabiłem, żeby te jeszcze cztery nagrody odebrać, bo będzie tutaj gwarantowana karta T O T S. Dobra, mamy tutaj coinsy i jeszcze community pointy. Ok, i jest trzysta punktów. Lećmy dalej, teraz mamy tą kartę gwarantowaną. Zobaczymy, kogo trafimy. Więc otworzymy paczkę, pierwszy Team of the Season i mamy tutaj Grünewalda. Jest to zawodnik z Bournemouth, osiemdziesiąt sześć rating. Zobaczmy, jakie ma statystyki. No nawet całkiem nieźle, pace sto cztery. Tutaj jakbyście go ulepszyli, no to nawet aż taki zły nie jest. Okej, dobra. I tutaj dalej, na końcu można odebrać też Team of the Season tickety. Tutaj także mamy tylko w mniejszej ilości. I jest zawodnik dziewięćdziesiąt trzy Buendia. Gość jest z Norwich, z drugiej ligi angielskiej. Okej. No i tak jak mówię, ten taki chapter tutaj, jak będziecie mogli odebrać te nagrody, to będzie też podobnie, że to zniknie za tydzień i będzie inna liga i też będą dostępne inne karty do zdobycia. Na przykład tutaj jak macie tego Argentyńczyka, może być ktoś inny później do zdobycia. Dobra, no i to tyle. Jeszcze energię można sobie dokupić. Jeszcze tutaj są reklamy, żeby dalej sobie grać te meczyki. Dobra.
I ok, jeszcze jedna rzecz, bo mamy tutaj Team of the Season Pass, czyli taki Star Pass, tylko w wersji Team of the Season. I tutaj oczywiście zbieracie też shardy i tutaj takie shardy, jak sobie gracie, to dostuje, dostajecie też za zadania, tutaj za questy, bo są też dostępne Team of the Season zadania. Takie proste, gracie mecze w sezonach, musicie wydać trochę coinsów, gracie skill game'y, zagracie jakiś meczyk i zdobywacie te e, shardy. Ok. I tak jak mówiłem, że później tutaj u góry będziecie mogli sobie odebrać pierwszą nagrodę i mi jeszcze trochę brakuje, ale tutaj oczywiście Team of the Season tickety i tutaj dalej będzie kolejna drużyna, czyli za tydzień będzie Premier League, dalej będzie La Liga, później mamy Bundesligę, jeszcze będą karty z Serie A i dalej jeszcze drużyna League One i na końcu będzie dostępna drużyna Ultimate Team of the Season, czyli najlepsi zawodnicy z Team of the Season będą akurat możliwie do odebrania dla każdego. To zależy od Was, czy odbierzecie kartę dziewięćdziesiąt osiem plus, czy sto dwa plus. Ok, no a tak jak mówię, ta niższa ścieżka niestety trochę kosztuje, bo powyżej tutaj dwóch tysięcy FIFA Points to mamy trzy tysiące, czyli naprawdę dużo akurat. No, jak ktoś chce wydać, no to ok, ale oczywiście nie namawiam. Oczywiście lepiej w coś innego się zaopatrzyć. Tutaj macie na przykład taki drugi wariant. Tutaj no już tysiąc FIFA Pointsów to jest niecałe czterdzieści złotych. Jakby ktoś chciał, to może sobie taki pas wykorzystać. I tutaj za te punkty tutaj jak się zdobywa, tutaj możecie kolejne nagrody odebrać. Tu mamy pięćset tysięcy monet, community pointy i tutaj też FIFA Pointsy. Jak macie taki pas wykupiony, to na przykład jak macie taki mecz, to dostajecie podwójną ilość, na przykład community point, na przykład drugi raz dostajecie treningi, tikety, dostajecie ich więcej. I tutaj jeszcze S B C też później się pojawi z skill boostami. No i jeszcze tutaj na końcu jest do zdobycia Barnes. To fajny Team of the Season nawet z Premier League. Agility, zobaczmy, jakie ma statystyki. Okej, no dobra. I jeszcze na koniec chyba Wam pokażę Zielińskiego, bo też ta karta jest jedna z ciekawych. Fajnie, że Polak jest w drużynie Team of the Season. Nie tylko Zieliński, ale też Helik.
To w- pokażę Wam Zielińskiego. No okej, no tylko ten skill, bo ball control, ale ogólnie jako pomocnik ma bardzo dobre statystyki. Jak chcecie go ulepszyć, no to do Serie A na pewno Wam się przyda. Jeszcze z tych rezerwowych, no to Mukiele też jest ciekawy z Bundesligi. Ale naprawdę, ja jestem bardzo zachwycony tym eventem, bo przynajmniej nie jest on taki nudny jak w poprzednim roku. Przynajmniej tutaj zdobywamy na przykład co tydzień te punkty, tak to by już ten event całkowicie się nam znudził, a tak to mamy też jeszcze S B C o ściśle wybraną kartę przez E A. Akurat tutaj jeszcze o gwarantowanego Totsa dziewięćdziesiąt plus można zrobić, więc jest co robić. I jeszcze zobaczmy, co jest tu w paczkach. Mamy tutaj Community Starter Offer i te paczki za gemy, czyli tutaj można sobie gwarantowanego Totsa, tutaj z drugiej ligi angielskiej, tych zawodników można trafić. O, jest tutaj Helik, więc tak prezentują się statystyki drugiego Polaka z Team of the Season. Ok. I ogólnie no już tutaj kolejna oferta, ale tu już mamy tych już lepszych, czyli można tutaj już trafić Mastera z tego Team of the Season. No i tutaj te pozostałe oferty, czyli to tokeny, jak Wam brakuje, możecie sobie kupić. No i to tyle. Mam nadzieję, że taki pierwszy odcinek z Team of the Season Wam się podobał. Będzie ich oczywiście coraz więcej, no bo będzie nowa drużyna, jakieś otwieranie pewnie może wpadnie, więc zobaczymy, co nam dzień przyniesie, czy będę mógł otworzyć trochę paczek, czy będę omawiał kolejną drużyną, to, kolejną drużynę T O T S. A ja mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Możecie też napisać, czy będziecie chcieli robić kartę Ultimate Team of the Season, czy jednak będziecie iść w jedną ligę, na co wydacie punkty. W komentarzu możecie o tym napisać. No i też możecie wbijać na Instagrama, Discorda. Wszystkie linki macie w opisie. Cześć!